Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Mario Magdaleno, wysłuchaj prośby tych, którym patronujesz. Zanieś je przed oblicze Boga w Trójcy Jedynego. A jeśli są zgodne z wolą Bożą, wyproś ich spełnienie, abyśmy trwając w wierności Ojcu Niebieskiemu, po życiu doczesnym otrzymali wieniec chwały przez Chrystusa, Pana naszego. Święta Mario, świadku misji, męki i chwały Jezusa, która wszystkich zadziwiłaś czcią i uwielbieniem dla Pana oraz płomienną miłością, którą Go otaczałaś, poprowadź nas drogą adoracji Chrystusa. Rozbudź w nas ufność w Jego bezgraniczną miłość i pragnienie przebaczenia każdemu, wiernemu i grzesznikowi. Zlituj się nad zbłąkanymi, uwikłanymi w grzech, zniewolonymi przez świat i zaprowadź ich do stóp Jezusa, gdzie we łzach skruchy wyznają swoje winy i zostaną oczyszczeni. Święta Mario Magdaleno, stojąca pod krzyżem, prowadź nas drogą męstwa w naszych cierpieniach, byśmy, dźwigając nasz własny krzyż, pamiętali o krwi Pana, która najpierw została za nas wylana. Święta Mario, witająca zmartwychwstałego Jezusa, umacniaj nas w wierze, jak uczniów, którzy zwątpili, i chroń od przywiązania zbędnej wagi do spraw tego świata. Niech Chrystus będzie naszą drogą i celem naszego życia, tak jak był celem Twojego, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.